Hej, cześć, witajcie, czaty, z tej strony Gabor w powrocie serii Minecraft Mapy, jeżeli można tak powiedzieć. Seria Minecraft Mapy, seria typu S C P Katastrofa w Laboratorium, nagrałem ze strefy dziewiętnastej, et cetera. Było to kiedyś dosyć mocno popularne, bo myślałem, że do tego wrócę e, dosyć trochę inaczej, ponieważ mm, zaraz wam zresztą opowiem, póki co jesteśmy w mapce S C P zero osiemdziesiąt siedem. E, game setting, press F jeden, um, brightness to moody, difficult to normal. Ok, brightness to moody, jeszcze sobie poustawiam. I difficult to normal, ok, F jeden. E, Jest i nasza S C P zero osiemdziesiąt siedem. E, Ja się bardzo tego S C P boję. W ogóle, jeju, to nie wygląda jak S C P zero osiemdziesiąt siedem. To wygląda jak zwykłe osiemdziesiąt siedem, to nie wygląda, jakby to był Minecraft. Pierwsze piętro, teraz wygląda jak Minecraft, ale w ogóle to nie wygląda jak Minecraft z takiej perspektywy idąc po prostu. Są cegły, są schody i to może być, uznałbym to za zwykłą grę, gdybym zobaczył taki screen. Jeszcze raz, od początku, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Gabor. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka, komentarz, udostępnienie, co chcecie. I powrót do serii z Minecraft mapy. Mapy w Minecraft S C P. Jest pewien problem. Przeszukałem sobie stronę Minecraft mapy i nie znalazłem tam już map, bo wszystkie stamtąd nagrałem. Została mi strona Planet Minecraft, z której są anglojęzyczne mapy. Jeżeli oczywiście może ktoś z was posiada mapę, albo jest w trakcie jej robienia, albo z takową zrobił, to oczywiście zapraszam do kontakt do mnie jest na Discordzie, albo tutaj w komentarzach, choć wolałbym Discord, bo tam więcej widzę wiadomości. Albo jeżeli ktoś jest chętny stworzyć takową mapę, no to również zapraszam, z pewnością ją nagram, preferowałbym mapy fabularne. No i nie znalazłem takowej, przynajmniej jakoś jak tak patrzyłem, więc włączyłem S C P zero osiemdziesiąt siedem. Dobrze nam znane, dobrze nam znane, pogadankowe, fajne. W Minecrafcie była kiedyś taka gra, ona się nazywała chyba S C P zero osiemdziesiąt siedem dwukropek Minecraft albo Minecraft S C P zero osiemdziesiąt siedem i to było robione wizualnie na Minecrafta, a nie na silniku Minecrafta, czyli Javie, nie cierpiecie, czyli Javie. To jest full na Javie, to jest jako Minecraft, oczywiście link do niej macie w opisie, to jest jako zwykły Minecraft, yy, nic wielkiego, po prostu mapa z tekstur packiem, bez modów, żeby nie było. Ja jestem w stanie zaakceptować i mody, i wszystko, jestem zawsze chętny na coś takiego. No ale niestety takowej mapy nie znalazłem, znalazłem to i to nagrałem, w sumie nagrywam. Liczyłem, że to będzie mapa na dwa odcinki, niestety znając S C P zero osiemdziesiąt siedem będzie to mapa po prostu na jeden odcinek, który jesteśmy trzynaste piętro, jakbym się chciał wrócić w górę. Mogę shifta dać co najwyżej. Wolniej się wchodzi w górę, nie no, nie chcę się wracać. Ekwipunek, slowness, night vision, blindness. Więc właśnie, no tak to wygląda. Ehm, mm, mm, co jest? Oż ty w życiu, puść mnie, szatanie! Idziesz za mną?
Jak się przestraszyłem, ty. Okej, to było straszne. Ja i tak tego Minecrafta nie mam głośnego, a i tak się przestraszyłem dosyć potężnie. A, Jezu, to w ogóle był jakiś inny, nie kojarzę tego ryjca. Co chciałem wam jeszcze powiedzieć, moi kochani, to to jest to, że ta mapa jest strasznie stara, Boże, ta mapa jest na wersję jeden sześć dwa, to są stare czasy, kilka lat do tyłu, nie było nowszej wersji tej mapy, ona chyba sama sobie jest sprzed siedmiu lat, więc bądź co bądź jest to bardzo, bardzo stare. Co więcej, jestem w czapce, nagrywam to w tym samym dniu, co nagrywam, oko, nagrywałem komentarzy, które zobaczycie w poniedziałek. Ten film jest bodajże jutro w piątek. Co za tym idzie, moi kochani? Oszty w życiu. Oszty w życiu, mogę na shifcie być. Pierdzielę, zawsze nie lubiłem tego ryjca czerwonego. siedemnaste piętro, dobra. Eee... Dalej, dalej, dalej. Czy ja coś wam jeszcze do powiedzenia mam? No, z chęcią przytulę każdą mapkę. Na pewno jeszcze przeszukam tę Planet Minecraft na jakąś fabularną mapę po angielsku, no bo tam raczej są tylko angielskie rzeczy. Eee, I po prostu w razie czego będę tłumaczył na polski w biegu jakoś. Eee, no bo jednak Minecraft S C P... Oż, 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 oż. Oż ty w życiu, ten, ten diabeł idzie! Puść mnie. Piston! Czyli to wszystko jest oskryptowane, żeby on spadł. Różnica bloków, bo w ogóle swoją drogą ten tekstur pack jest jeden do jeden wzięty, te cegły i ta podłoga. Jezu święty. Dobra, idąc dalej. Yy, jeżeli chodzi o... Mm, coś chciałem wam powiedzieć. Jakieś wycie słyszę. Eee, bo póki co z Ikea nam się skończyła, chcę te singlowe serie jakoś zachować, przynajmniej w postaci właśnie takich gier o S C P. Eee, więc postanowiłem, że poszukam znowu, zrobię research na Game Jolcie i poszukam znowu gry do S C P, o S C P i znowu będę je nagrywać, to zawsze jednoodcinkowe serie, chyba że coś dłuższego nam się trafi, tak jak na przykład S C P Recontained Project, coś takiego to się nazywało, taka gra właśnie też w klimatach S C P zero osiemdziesiąt siedem, plus chcę jeszcze, moi kochani, powiedzieć, jest to, że jutro będziecie mieli kolejną część quizu o, o organizacjach po, z, związanych z placówką z S C P. Poprzedni odcinek może się nie przyjął jakoś super, ale no nagrałem z góry cztery, yy, plus on jest tak wypełniony wiedzą, że i tak będę to wrzucał. Mm. Właśnie, czy ja w ogóle mam, mówiłem o łapkę w górę? Może zostawić łapkę w górę, bo zawsze łapkę w górę przytulę. Eee... Okej, komunikat radiowy, że mamy coś reagować. Proceed with cancer, cokolwiek to znaczy. Proceed to chyba znaczy robić coś tak. Pro, to jest chyba słowa process, czyli proces, proces, nie wiem, głupi jestem z tego angielskiego. Diabeł?
Kurde, nie straszcie mnie tak. Ja wiem, że to jest osiemdziesiąt siedem, wiem, że grałem we wszystkie wersje tej gry, ale Jesus Christ, nie straszcie mnie. Ja naprawdę już jestem stary, ja już naprawdę... O Jezus, ale mnie nieładnie oświetla skrawek światła. Jezu święty, przepraszam za tą kamerkę. Wiecie co, dajcie mi chwilę zrobić cięcie. Okej, jestem, jeju, sorry, musiałem roletę zasłonić, bo strasznie zaczęło światło przede mną tak mnie oświetlać nieładnie. E, również przepraszam za kosiarkę, jeżeli takową w tle słyszycie, e, ale, ale trzeba kosić, kosić trzeba. I również przepraszam za czapkę, ponieważ mam tak zwany dzień złych włosów. Znowu ten diabeł! Zabił mnie! Kto to jest? Kim ty jesteś? Serio mnie zabił? Serio to się da umrzeć? I znikse. I gdzieś w... Gdzie ja jestem? Halo, game mode jeden. Co jest? Czemu się tak stało? Nie powinno się nigdy tak stać. Okej, tu się zrespiłem. Co jest? If you started up here, multiplayer, it's single player only. Boże święty. Field of view mam zepsuty. Nie, mam na dziewięćdziesiąt. A, bo to tak działa. Dobra, na którym my piętrze skończyliśmy? Jestem ciągle na, na slownessie tylko. cztery dwanaście, to mnie nie, ja chcę spać tam, gdzie ja byłem. Które? dwudzieste, Boże. Czy to było pięćdziesiąt pięter? Chyba to jest pięćdziesiąt pięter jak w każdej grze o tym. Ja skończyłem na jakoś trzydziestym piątym chyba. trzydziesty ósmy, dobra. I to by było chyba koniec. Dobra, przejdziemy sobie w takim razie. W ogóle tu nie, nie aktywuje to nic chyba ten. trzydziesty siódmy. Tu chyba nic nie aktywuje się za pomocą półpłytek, tylko to po prostu, jeżeli gracz będzie w tym miejscu. O, mogę. Kurde, a dajcie mi butelkę na speeda. Sorry, że tak to przechodzę, ale... Speed. O. To jest spadł na dół. Ja nie wiedziałem, że typ nie może zamknąć, zabić, znaczy się. Prawda, nie spodziewałem się tego. To poczekajcie, to gdzie jest koniec? Tu jest trzydzieści... A tu chyba miałem umrzeć, okej. No, now see, ja tu chyba miałem umrzeć na piętrze którymś tam. O, nic nie widać. Tepło mnie gdzieś.
A, don't look at me. Puść mnie. Siema, potwór. A to jest ten straszak. Remember, there is no es- escape. Dzięki za granko. No luzik, byku. Tylko nie spodziewałem się, że mnie to zabije, a jednak mnie to zabiło. Nie mogę się ruszać swoją drogą. Dobra. Mi się ta mapa podobała, mimo że była krótka, to uważam, że była spoko. I gościu nawet zmieniał księżyc na tym tym. I minus był taki, że grałem na starej wersji Minecrafta i mam jakiś powalony field of view i nic nie widzę praktycznie. Dobra, możecie sami napisać, jak wam się mapka podobała. Mi się dosyć mocno. Jeżeli macie swoje mapki, napiszcie serdecznie w komentarzu albo na Discordzie na P W do mnie. I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że ta seria będzie dosyć długa, ponieważ e, bądź co bądź... E, te mapki zawsze mi się fajnie nagrywało. No dobra, no to dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego odcinka. Wbijcie jeszcze na grupę na Facebooku, fanpage, Discorda, Instagrama, Twitcha. Wszystko macie w opisie. Łapka w górę, komentarz, udostępnienie, dzwoneczek i zróbmy, zróbmy tak chamsko dziesięć minut i jedną sekundę. To wcale nie jest tak, że reklamo, reklamy są teraz zmienione i trochę ten system się zmienił, ale zróbmy dziesięć minut, jedna sekunda. Do następnego, cześć. Cześć, cześć.